Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam na live po posiedzeniu, właściwie nie po posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej, bo ono było wczoraj, po konferencji prezesa N B P Adama Glapińskiego. Zapraszam serdecznie do dołączenia. Dajmy sobie jeszcze chwilkę. Konferencja prezesa Glapińskiego jak zawsze była barwna, więc jest o czym mówić. Dobrze, szanowni państwo, jest już po godzinie siedemnastej w czwartek, kiedy zwyczajowo robię live. Dzisiaj mamy dodatkową okoliczność, bo o godzinie piętnastej miała miejsce konferencja prasowa prezesa N B P Adama Glapińskiego. Trochę na temat tego, co podczas tej konferencji zostało powiedziane. Jeśli Państwo dołączycie w trakcie, to oczywiście można cały ten live sobie później odtworzyć. Wydarzyła się ważna rzecz wczoraj, bo Rada Polityki Pieniężnej zebrała się po wakacjach na posiedzeniu decyzyjnym, no i po raz kolejny podniosła stopy procentowe, a dokładnie główna stopa procentowa poszła w górę o zero przecinek dwadzieścia pięć dziesiątych procenta. Co w tym nadzwyczajnego? To znaczy, po pierwsze, była to najniższa podwyżka od wielu miesięcy, bo N B P nas niestety przyzwyczaił do tego, że podwyższa stopy procentowe wyżej, powiedzmy o pół punkta procentowego. Teraz było o zero przecinek dwadzieścia pięć. I co ciekawe, było to spodziewane, czyli dla odmiany rynek się spodziewał tego, jakbyście Państwo popytali ekonomistów i wzięli sobie średnią z dziesięciu czy z dwudziestu takich wywiadów z ekonomistami, to by wyszło, że większość spodziewała się o zero przecinek dwadzieścia pięć podwyżki. Złośliwi mogą stwierdzić, że w sumie to wiemy, wiedzieliśmy o tym od dawna, bo przecież pan prezes na molo w Sopocie wyraźnie powiedział, że we wrześniu stopa procentowa zostanie podwyższona o zero przecinek dwadzieścia pięć dziesiątych procenta, no i po prostu zrealizował swoją zapowiedź z molo w Sopocie. Ale to oczywiście gwoli żartu, choć taka sytuacja miała miejsce, ale to się rzeczywiście wydarzyło. I teraz to po pierwsze była to niska podwyżka, a po drugie, przechodząc już płynnie do konferencji prasowej, która się właśnie zakończyła, prezes Glapiński pierwszy raz wskazał wyraźnie, co się wydarzy na następnym posiedzeniu. To znaczy stwierdził, że na następnym posiedzeniu, podkreślając kilkukrotnie, że jest pewna większość w Radzie Polityki Pieniężnej, która będzie optowała za takim rozwiązaniem. Zakładam, że chodzi mu o tą większość, której on przewodzi.
że na przyszłym posiedzeniu Rady stopy procentowe zostaną podwyższone o zero przecinek dwadzieścia pięć po raz kolejny lub w ogóle nie zostaną podwyższone. To zostało bardzo wyraźnie powiedziane podczas konferencji, że albo w ogóle stopa nie zostanie podwyższona, albo zero przecinek dwadzieścia pięć procent. No i zdaje się, że tutaj się pewna taka ścieżka już wcześniej przemyślana, którą tak naprawdę już prezes miał w głowie prawdopodobnie od kilku miesięcy, się realizuje. Mnie to akurat trochę niepokoi, bo wolałbym, żeby Rada Polityki Pieniężnej w sposób realny reagowała na to, co się dzieje, a nie sobie realizowała jakiś plan, który był ułożony tak naprawdę kilka miesięcy temu prawdopodobnie. Więc ten plan zakłada, że wygaszamy w tym momencie podnoszenie stóp. Teraz mieliśmy podwyżkę o zero przecinek dwadzieścia pięć, jest to sygnał dla rynku, że kończymy cykl i w październiku podwyżka albo o zero przecinek dwadzieścia pięć, albo o zero. Jaki jest mój komentarz do tego, co, co uważam? Znaczy ja od dawna jestem orędownikiem tego, żeby bardzo rozsądnie stopy procentowe podnosić, żeby nie wylać dziecka z kąpielą, czyli nie zamordować polskiej gospodarki. Bo niestety widać po sytuacji kredytobiorców i widać po rynku nieruchomości, o czym ja jeszcze powiem, no, że jest po prostu ciężko, mówiąc ogólnie, i sektor nieruchomości, i sektor budowlany, który jest kołem zamachowym gospodarki, no na tych stopach procentowych, które zostały bardzo podwyższone, no bo cofnijmy się rok zaledwie, wtedy główna stopa procentowa wynosiła zero przecinek jedna dziesiąta procent, a teraz po wczorajszej podwyżce jest sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. No przecież to jest gigantyczna różnica i gigantyczny wpływ na rynek. Więc ja zawsze byłem zwolennikiem tego, żeby robić to rozsądnie, tym bardziej, że dzisiaj mieliśmy drugą dopiero podwyżkę Europejskiego Banku Centralnego, podwyżkę stóp procentowych w strefie euro i poszła dzisiaj druga podwyżka, również oczekiwana przez rynek, i w tym momencie główna stopa w Europejskim Banku Centralnym w strefie euro wynosi jeden przecinek dwadzieścia pięć dziesiątych procent. Więc też widać ten duży rozdźwięk pomiędzy stopą procentową Narodowego Banku Polskiego, gdzie mamy sześć przecinek siedemdziesiąt pięć, i Europejskiego Banku Centralnego jeden przecinek dwadzieścia pięć. Więc dlatego ja zawsze byłem zwolennikiem, żeby nie przesadzać. Tak? Z drugiej strony Narodowy Bank Polski no, ma główne zadania walki z inflacją. Z tego zadania musi się wywiązywać. Jak wiemy, nie wywiązuje się najlepiej, bo się spóźnił z wieloma decyzjami. No ale teraz pytanie, czy ta podwyżka obecna i ta polityka, która jest już coraz bardziej wyraźnie prowadzona, zmierzająca do końca, do końca cyklu, jest dobra. Bo gdybym miał swoją opinię tutaj wyrazić, to bym powiedział, że być może należało się w ogóle wstrzymać z podwyżką podczas tego posiedzenia i zachować armaty na szczyt inflacji.
Bo temat tego, kiedy będzie szczyt inflacji, na konferencji prasowej, która była dzisiaj, no prawie że nie padł, to znaczy nie było tego tematu tak naprawdę. A projekcja inflacyjna N B P mówi wyraźnie, że szczyt inflacji nie będzie tak jak prezes Kaczyński, prezes Boże, Kaczyński, prezes Glapiński chciał w wakacje, tylko będzie na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I pra-, bardzo dużo na to wskazuje, nawet członkowie Rady Polityki Pieniężnej się wypowiadali w takich nie-, różnych wywiadach do mediów, że to będzie właśnie w tym okresie i że inflacja sięgnie dwudziestu procent. No to pytanie, czy rozsądnie jest pozbywać się tych narzędzi i stwierdzać, tniemy teraz, skończymy cykl, a jak dobije nam inflacja do dwudziestu procent, to, to nie wiem, co prezes Glapiński zrobi, wyjdzie na konferencję, będzie uspokajał. No wydaje mi się, że nie, że być może warto było teraz odpuścić, a zrobić, e, krótki cykl podwyżek, powiedzmy dwóch podwyżek na przełomie roku. No ale taka jest decyzja. E, czy rozsądna, to czas, e, pokaże. W każdym razie to po tej konferencji, co najsilniej wybrzmiało i było najważniejsze, to, że jesteśmy przy końcu cyklu. I oczywiście, e, zawsze sobie prezes Glapiński, e, mówi o tym, że na wszelki wypadek, jeśli dane się zmienią, to, e, Narodowy Bank Polski, Rada Polityki Pieniężnej będą interweniować, ale na tą chwilę październikowa podwyżka zero przecinek dwadzieścia pięć albo zero w ogóle. Więc jest to dosyć ważna informacja. I teraz jak to się przekłada na rynek nieruchomości, rynek kredytów hipotecznych? Bo nagłe zainteresowanie opinii publicznej, e, konferencjami prezesa Glapińskiego, które są nudne i które generalnie są takim one, e, bym powiedział, stand-upem jednej osoby, e, gdzie prezes Glapiński, nie przesadzając dzisiaj, było to samo, przez godzinę no mówi prawie, że to samo i mówi prawie, że sam do siebie, no to to zainteresowanie, e, opinii publicznej no wynika z tego, że wzrosły po prostu nam raty kredytów. No i zaczęliśmy się jako opinia publiczna niepokoić, co się, e, co się dzieje. E, dane, e, dane B I K, czyli dane Biura Informacji Kredytowej za sierpień, bo już takimi danymi za sie-, za sierpień dysponujemy, mówią o tym, że liczba wniosków, nowych wniosków kredytowych, jeśli chodzi o kredyt hipoteczny, spadła rok do roku o siedemdziesiąt przecinek dziewięć procent. To jest bardzo dużo. To jest naprawdę bardzo potężna kwota i to jest najgorszy wynik od piętnastu lat, czyli od tego momentu, kiedy B I K zaczął gromadzić informacje na, ta-, na temat kredytów. Czyli jeszcze tak naprawdę w historii B I K-u nie było tak kiepskiego wyniku, jeśli chodzi o nowe wnioski. No i to jest sytuacja poważna. E, Jest to sytuacja poważna, bo to się przekłada wprost na rynek nieruchomości i rynek mieszkaniowy.
I teraz z jednej strony ktoś może powiedzieć, no bardzo dobrze, to znaczy, że ceny nieruchomości spadną, super. No i okej, i prawdopodobnie spadną i korekta na rynku mieszkaniowym się już zaczęła. Dane za drugi kwartał tego roku mówią o tym, że mamy na razie bardzo delikatne spadki, one zależnie od miasta są od jeden do czterech procent. I prawdopodobnie to się pogłębi. Gdybym miał strzelać, to bym powiedział, że do końca tego roku będziemy mieli spadki zależnie od miasta od pięciu do dziesięciu procent. I myślę, że to jest realne. Tylko pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy. Oprócz tego, że fajnie, że te ceny mieszkań spadną, no to pozostaje kwestia tego, że po pierwsze budowlanka jest kołem zamachowym gospodarki i brak sprzedaży mieszkań, a mieszkania u deweloperów, sprzedaż tych mieszkań spadła średnio o około pięćdziesiąt procent, to jest naprawdę dużo. To się przekłada na spadek miejsc pracy, najpierw ściśle w budowlance, czyli wśród ludzi, którzy są związani bezpośrednio z budowaniem mieszkań, a potem się za chwilę będę, będzie przekładało na rynki dookoła tej budowlanki, czyli na rynek na przykład A G D, rynek mebli, rynek, no nie wiem, lodówek, tak, rynek R T V, rynek farb, no czegokolwiek. To jest wszystko naczynia, naczynia połączone, więc musimy również być tego świadomi, że tak naprawdę w interesie naszym i całej gospodarki jest, żeby ten rynek mieszkaniowy się rozwijał. Na, na dzień dzisiejszy e, liczba kredytów hipotecznych spadła o około siedemdziesiąt procent. Przed tą sytuacją związaną z wzrostem stóp procentowych mniej więcej układało się to tak, że pięćdziesiąt procent mieszkań było kupowanych za gotówkę, pięćdziesiąt procent za kredyt hipoteczny. Dlatego ważne jest, żeby ta druga noga rynku e, mieszkaniowego w postaci kredytu hipotecznego e, również funkcjonowała. Dlatego myślę, że jest to dobry sygnał. Bardzo wiele wskazuje na to, że pewien, pewnego rodzaju dołek zarówno w kredytach hipotecznych, jak i na rynku mieszkaniowym to będzie właśnie druga połowa tego roku. Być może ostatni kwartał tego roku. Dużo na to wskazuje i myślę, że taką predykcję można sobie poczynić. I jeśli Państwo dysponujecie gotówką albo dysponujecie zdolnością kredytową, to należało i chcecie kupić mieszkanie, chcecie kupić dom, tak, myślicie o tym, to jeśli polujecie Państwo na dobre okazje, to myślę, że te okazje będą pod koniec tego roku. I teraz my jako Money for You mamy również dostęp do baz deweloperów, mamy możliwość sprawdzania, jak się zachowują ceny na rynku pierwotnym. Docierają do nas również promocje od różnych firm i od bardzo dużych deweloperów poprzez małych. I widać pierwszy raz tak naprawdę w ostatnim tygodniu, dwóch ruch na cenach. To znaczy rzeczywiście jest tak, że deweloperzy zaczynają być skłonni do tego, żeby ceny obniżać.
Wcześniej bardziej kombinowali w tą stronę, że może jakiś garaż, może jakaś komórka, może jakiś konkurs zrobimy, a teraz widać, że idą jednak w to, co ludzie najbardziej lubią, czyli w to, żeby po prostu te ceny obniżać. Więc na Państwa miejscu bym zwrócił na to uwagę. Jeśli chcielibyście Państwo, żebyśmy dla Was jakieś mieszkanie na rynku znaleźli, wyszukali, no to dysponując powiedzmy tymi możliwościami, które mamy, to jesteśmy w ciągu jednego dnia tak naprawdę w stanie Państwu coś znaleźć, więc na to, na to bym wyczulił. Jeśli chodzi o inflację, no to też nowa rzecz, która się pojawiła w ostatnim czasie, no to jest szybki odczyt inflacji przez G U S zrobiony. Inflacja skoczyła do szesnaście przecinek jeden, potwierdzając ten trend, że, że gdzieś pod koniec tego roku dopiero będzie, będzie szczyt inflacji. Jeszcze z takich rzeczy, myślę, interesujących, no to jest kwestia wakacji kredytowych, bo o to Państwo często pytacie. Mamy już wstępne dane, ile osób dotąd skorzysta-, skorzystało z wakacji kredytowych. Jest to około półtora miliona osób, ponieważ osób uprawnionych do skorzystania z wakacji kredytowych było ponad trzy miliony, tam dane mówiły o trzy miliony czterysta tysięcy mniej więcej, no to prawie dobijamy do pięćdziesięciu procent. Myślę, że będzie chętnych więcej. Dalej jeszcze, powiem szczerze, nie potrafię stwierdzić, czy banki bardzo negatywnie reagują na wakacje kredytowe, bo wszyscy klienci, którzy w tym momencie do nas docierają, to oni planując wzięcie tego kredytu w wakacje czy krótko po wakacjach, no to po prostu tych wakacji kredytowych nie brali. Więc jeszcze nie, nie przetestowaliśmy tego, czy jeśli Państwo wzięliście wakacje kredytowe, a chcecie nowy kredyt hipoteczny, no czy banki na to źle zareagują, czy nie. E, Jeśli chodzi o kredyty hipoteczne ze stałą stopą procentową, bo to pytanie też się często pojawia, to na dzień dzisiejszy one są tańsze niż kredyty o zmiennej stopie procentowej. Ale różnica się zmniejszyła, to znaczy był taki moment miesiąc, półtora miesiąca temu, że kredyty o stałej stopie procentowej były o półtora procent tańsze, półtora punkta procentowego tańsze niż kredyty o zmiennej stopie procentowej. Teraz to troszeczkę się zmniejszyło, bo banki zaczęły w sierpniu reagować. Zauważyły to, że jednak inflacja rośnie i jednak Rada Polityki Pieniężnej prawdopodobnie dwie albo trzy dodatkowe podwyżki stóp procentowych zrobi. Na tą chwilę chyba najbardziej prawdopodobne jest to, że będą to dwie podwyżki, z czego jedna się wczoraj dokonała. I ta luka się trochę zmniejszyła, ale na tą chwilę wygląda to tak, że stałe stałe kredyty hipoteczne o stałej stopie procentowej są, są nieco tańsze. Ja po raz kolejny powtórzę, że my nie jesteśmy przykuci do tego kredytu o stałej stopie procentowej i jeśli stopy się zmniejszą, a tutaj jeszcze jedna ciekawa rzecz, która wyniknęła na dzisiejszej konferencji prezesa Glapińskiego, bo prezes Glapiński po raz kolejny mówił, to znaczy prezes Glapiński ma różne takie mądrości, które często powtarza i teraz powtórzył tą chyba jedną z bardziej znanych, że jak coś rośnie, to musi również spadać. No, jest to bardzo głębokie, ale chodziło mu o stopy procentowe, czyli że pod koniec przyszłego roku, co znowu zostało powtórzone, to już chyba z trzeci raz, więc myślę, że to naprawdę się wydarzy, że stopy procentowe zostaną obniżone. I tym razem po raz pierwszy została podana liczba, to znaczy pan prezes, ja wiem, że może nie należy do tego bardzo przykładać jakiejś bardzo dużej wartości, ale wymienił liczbę cztery procent. Czyli że teraz mamy sześć przecinek siedemdziesiąt pięć. Być może plan jest taki, że, bo zaczynam mieć wrażenie, że to jest część jakiegoś dawno zaplanowanego ruchu i że w przyszłym miesiącu będziemy mieli siedem, taka ładna, okrągła liczba, a za to ładną, okrągłą liczbę na, na koniec przyszłego roku będziemy mieli cztery. No ma to jakiś sens, można sobie w ten sposób politykę gospodarczą układać, ale dla nas jako kredytobiorców, dla nas jako osób, które martwią się o to, co przyszłość przyniesie pod względem raty kredytu i inflacji, no jest to informacja, myślę, istotna, więc możecie tutaj Państwo pewne rzeczy planować i biorąc pod uwagę to, co powiedziałem przed chwilą, czyli to, że my w tym momencie mamy przed sobą, ale już niedługo, dołek na rynku nieruchomości i to będzie właśnie najbliższe sześć do dziewięciu miesięcy, więc warto sobie planować w tym okresie tak naprawdę, jeśli Państwa stać kupno nieruchomości. Jeszcze ciekawostka, polecam spojrzenie na polską giełdę i spojrzenie na notowania polskich spółek. Ja obstawiam, będzie można mnie z tego rozliczyć za jakiś czas, że jesteśmy właśnie w momencie dołka na polskiej giełdzie. Znaczy notowania polskich spółek są na dramatycznym poziomie, najbardziej państwowych. No tu można długo dywagować dlaczego, ale proszę rzucić okiem, są bardzo tanie wyceny. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo giełda ma to do siebie, że zgodnie ze wszystkimi podręcznikami sześć do dziewięciu miesięcy wyprzedza to, co się dzieje w realnej gospodarce. Czyli my, można przewidywać mniej więcej, że w realnej gospodarce to odbicie zacznie następować za sześć do dziewięciu miesięcy. Oczywiście rynek nieruchomości też tak bardzo powoli działa, ale myślę, że można strzelać, że za pół roku coś się zacznie ruszać, a prawdziwe okazje do zakupu nieruchomości prawdopodobnie będą pod koniec tego roku. I to jest moja predykcja, moje przewidywania.
Może mam rację, a może nie, ale tak dosyć silnie mi się wydaje. Więc wydaje mi się, że to jest rzecz, którą ja doradzam swoim klientom, doradzam to Państwu, żeby wziąć to pod uwagę i, i zachęcam, jeśli Państwo myślicie o nieruchomości, to, to, to jest taka, taki moment. Też ciekawym kierunkiem, który widać, że się rozwija, to są nieruchomości za granicą. Jest sporo osób, które chcą uciec z kapitałem z rynku polskiego. Jest to jeden z powodów, dla których otworzyliśmy drugą firmę, czyli Home for You International. Polecam. Szczególnie kierunek hiszpański jest tutaj bardzo ciekawy, ale naprawdę dużo osób myśli o zakupie nieruchomości za granicą. My pomagamy też w procesie kredytowym, bo nie jest to takie proste, bo nie można się zabezpieczyć na... Polski bank nie zabezpieczy się na nieruchomości za granicą, więc też trzeba wiedzieć, jak, jak to zrobić, jak ten proces przeprowadzić. Dobrze, wydaje mi się, że to takie najważniejsze informacje. Nie chcę Państwu opowiadać dokładnie, co przez godzinę mówił prezes Adam Glapiński, bo on mówił to, co mówi zawsze tak naprawdę. To znaczy, oprócz tych rzeczy, które Państwu wypunktowałem, czyli bardzo ważnej zapowiedzi na przyszłą podwyżkę stóp, bardzo ważnej zapowiedzi tego, że stopy procentowe według niego do jakiegoś poziomu będą obniżane pod koniec przyszłego roku, to cała reszta jest raczej bez zmian, czyli, czyli dużo takiej propagandy sukcesu, mówiąc ogólnie, skupienia się na tym, że tak naprawdę jest świetnie, a Polacy nie doceniają tego, jak bardzo jest świetnie. No i ja też nie chcę Państwu zawracać głowy i, i, i opowiadać takie rzeczy, wolę się skupić na, na konkretach. Więc to są takie najbardziej istotne informacje. Oczywiście ja wszystkie, wszystko, co nowe się pojawi na temat rynku kredytowego, to będę Państwu regularnie pokazywał. No i polecam niezmiennie, bo już łatwiej jest znaleźć informacje niż na tych naszych live'ach na, na, na YouTubie, na naszych social mediach, na Facebooku i na Instagramie, gdzie Money for You, gdzie my publikujemy na bieżąco informacje. Te, te live'y są co tydzień, czasami rzadziej, jeśli kręcimy akurat jakiś tematyczny film, więc polecam bardzo silnie, żeby obserwować. Polecam też naszą nową firmę Home for You International. Naprawdę myślę, że warto, nie zabieramy Państwa czasu, tylko ważne i ciekawe informacje. W tym miejscu, jeśli Państwo macie jakieś do mnie pytania, to, to polecam, to chętnie odpowiem. Oczywiście można się ze mną kontaktować, łatwo jest mnie znaleźć. Łatwo też napisać do nas choćby maila, czy napisać wiadomość przez Facebooka czy Instagrama. Na każdą wiadomość odpowiadamy. Dokonujemy również konsultacji spraw klientów bezpłatnie, więc Państwo bezpłatnie możecie usłyszeć naszych porad, co zrobić, żeby było dobrze i z obecnym kredytem, i z przyszłym kredytem. Pomagamy również frankowiczom, więc zakres usług naszych jako Money for You jest bardzo dobrze, bardzo duży, przepraszam.
I jeśli Państwo macie jakieś pytania, to jestem do dyspozycji. Dzisiaj chyba już po raz ostatni nagrywam w takiej przestrzeni, korzystając z tych ostatnich promieni słońca. Wydawało mi się, że należy z tego skorzystać. Przyznam, że jest bardzo przyjemnie. Obawiam się tego, co będzie za, za jakiś czas. Też polecam właśnie nieruchomości za granicą w Hiszpanii, na Dominikanie albo w Dubaju, to wtedy pogodą nie trzeba się martwić. Nie widzę pytań. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego live. Jesteśmy w kontakcie. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję za oglądanie. Polecam się i do zobaczenia w kolejnych firma, filmach. Adam Matusik, Money for You. Kłaniam się serdecznie.